Siemanko.
Cześć.
Tomek, ty dzisiaj na ławce zaczynasz?
Prawdopodobnie.
Czy jeszcze nie jest to pewne?
Nie no tak, tak.
A będzie dzisiaj rehabilitacja, panowie?
Musi być.
Na to liczymy wszyscy.
Siemanko. Cześć. Muy bien. Sabéis que eh, nosotros no hemos eh, ganado aquí eh, de mm, dos mil trece.
dos mil trece.
Sí, cuatro, cuatro años.
Un año maldito. Un año maldito, pero este año Ya toca, ya. diecisiete se, se rompe. Ya toca, ¿no?
Uh-huh.
Hoy ganamos.
Puedes bailar.
No, no, no voy a bailar.
Puedes bailar, eh.
No voy a bailar ahora, no.
¿Por qué no?
Cuando ganemos bailamos.
Que te cante. No sabe cantar, también sabe cantar.
Cántale tú, cabrón.
Cantar la bocata de la ducha.
¿Te gusta más bailar o cantar?
Bailar.
¿En campo?
Sí, campo también. Cantar, él canta muy bien.
Mentira, canta en la ducha.
¿Cantas muy bien? ¿Cantas muy bien?
Viene de familia cantante.
Que te, que te
Viene de
¿Sí?
canta mucho, canta mucho en la ducha.
Ah. ¿Y tú?
No, no, yo no sé cantar.
Di que sí. Que su mujer la enseñó a cantar.
Malo, malo, malo. Muy malo, muy malo.
¿Qué cantas?
Ah, me, me gusta cantar reggaetón.
No, díselo, díselo que canta, dile que canta.
¿Ah?
<laughs> Mentiroso. Mentiroso.
Canta muy mal, pero canta.
No dobra wiadomość jest taka, że dzisiaj znowu zaczynasz od początku. Ale...
Dobra, to jest wiadomość. Ale ta zła, że Kacper nie jest yy, w pierwszym.
Nie o to chodzi. Chodzi o to, że musicie się dzisiaj odegrać. Bo nie ma innej, innego wyjścia.
Oj tak. Nie, dzisiaj wygrywamy sto procent, nie? Przysięgam, nie? sto procent wygrywamy dzisiaj ten mecz.
Bo jakaś specjalna motywacja w szatni? Albo...
Kurde, szczerze, po tym ostatnim, no, po tym ostatnim rezultacie, po tym ostatnim rezultacie po pucharze myślę, że nie ma kogo tutaj jakoś motywować.
Każdy był tak naprawdę indywidualnie zmotywowany po meczu. Tak naprawdę po tym środowym meczu, tak, środę to było, nie? Każdy tylko czekał, aż nadejdzie ten moment, żeby tutaj jeszcze raz przyjechać.
Carlos, ¿tienes hambre de jugar?
¿Sí? Muchas. Tengo ganas de jugar.
¿Por qué no tú has jugado en, en Copa?
Unos pequeños problemas físicos. ¡Justin Bieber! Eh, eh, eh.
¿Por qué Justin?
No, no, no.
Al...
¿Por qué Justin? Why? Why Justin?
I don't know, siema.
¿Será?
Albo się nie ma.
Kontuzja.
Nie wychodzę.
Justin, habla español. Speak Spanish.
Yeah.
Jak to było?
You speak Spanish very well.
Nie, nie mów tego.
All right. ¿Cómo estás? Muy bien. Habla cámara. Estás bien, ¿no? ¿Sí?
Ja bym, ja bym polecał zrobić zbliżenie
Kasper potrafi mówić.
Un poco.
Está un poco bien.
na stylówkę Kamila Kosowskiego, która znajduje się za tobą.
Zaraz zrobimy.
Sí. Eh, one year with you speak Spanish.
Jak oceniasz?
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć?
Widać, że prosto z jakiegoś urlopu.
No, aquí en plan de broma, no habla polaco, no sé qué.
Myślę, że Hawaje, Hawaje. Ale że pogoda w Polsce nie dopieszcza, to
Tutaj chyba możemy powiedzieć, że walczymy o Puchar Polski, bo zwycięzca Pucharu Polski ma troszeczkę łatwiej dostać się do, do Ligi Europejskiej. Natomiast mistrz Polski, jak już wcześniej mówiliśmy, będzie miał o krok więcej do, do tego, żeby awansować do Ligi Mistrzów.
Kasper, znalazłeś wspólny język?
Właśnie, z- wiesz, uczę się hiszpańskiego, chodzę na, chodzę na lekcje pięć lat, ale nic mi to nie daje, więc próbuję, wiesz, z native speakerami, bo mam ich dużo teraz w zespole.
I co, dobrze uczą?
Dogadać się można zawsze. Ale widzisz, no już ma swój.
Ja zawsze podmówię, jak był rzeźnik na tej lekcji, no, miał ręce tutaj, to jest zawsze najbezpieczniejsza sytuacja, tak? No ale poszedł tutaj sobie, niby miał scalone z ciałem, tak?
Musiałby zrobić, musiałby zrobić w ogóle kurwa jakoś tak.
Nie, albo w ogóle stać, wiesz, no ale jeżeli podejmujesz ryzyko, bo widzisz piłkę i wiesz, że nie wystarczy ci, bo jesteś gdzieś w blokach zostałeś, no to robisz coś takiego, wychylasz się po to, żeby zagrać piłkę, trafia w rękę.
Tu jest pytanie takie, że tu masz więcej, a jak się tak nachylisz, to generalnie jest, masz mniej.
No, tak, a to ja zobaczyć.
No nie, nie, Tak, tak, to nie ma, nie ma co teoretyzować, bo tego nie widziałeś, a już teraz też, wiesz, nie pamiętam masz to dokładnie.
bardziej Bardziej sędzia
Super pytanie, super pytanie.
Podjął chwilę,
Ten delfin na ławkę wrócił do
Jeżeli podjął...
Kasper es bien alumno?
¿Cómo?
Kasper es bien alumno o no?
Sí, muy bien, mira. Kasper, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
Muy bien, amigo, ¿y tú?
Bien también. Muy bien.
Muy bien.
¿Qué hora es?
Las siete en punto.
Czyli która jest godzina?
Jest dokładnie dziewiętnasta.
¿Quieres una cerveza?
O, Estrella.
Dos. Estrella,
Después, después partido. Después partido.
Muy bien.
Szybkie pytanie, krótka piłka. Czy Wisła y, dzisiaj w końcu przełamie się w Kielcach?
Powinna.
Eh, ¿Qué fue tu presento más mejor eh, en tu, en tu todo, todo, toda vida?
Mi presento, ¿qué presento?
Presento, regalo.
Ah, mi regalo.
Uh-huh, presento, regalo.
Me han regalado muchas cosas.
¿Cómo? Por ejemplo?
Muchas cosas.
Un bicicleta.
Ropa, ropa, balones de fútbol, camisetas, eh, play, muchas cosas. Muchas cosas materiales, otras no tanto. Mi novia me ha regalado otras cosas que no son materiales, que me han gustado más.
Pero bueno.
Pero cuando, cuando pequeño Jesús Imaz fue eh, un niño, ¿qué, qué presentó fue más Pelota?
Ah, pelota, una pelota de
Ah.
Siempre pedía una pelota. Cada cumpleaños una pelota.
Uh-huh. Eh, ¿Te gusta regalos que mm, persona compra o mm, hace?
No, Al revés, que haga.
Uh-huh.
Hacer.
¿Cómo, por ejemplo?
Mi novia me, me hizo el año pasado un vídeo, porque estaba fuera de casa también, y me hizo un vídeo con, con mis amigos, con mi familia, felicitándome. Eso me gustó mucho.
Por ejemplo, una carta con felicitaciones.
Una Carta, sí, una carta me hizo, mis amigos, mis, mis sobrinos me mandaron una carta por mi cumpleaños, porque no estuve con ellos. Esas cosas me gustan.
Everybody concentrate with ball, eh? With the pass, control. Okay, start, pass and go. Venga, va.
Trzydziesta pierwsza minuta spotkania i pierwsza bramka dla drużyny gości, strzelcem bramki grający z numerem dziesięć Carlos Lopez. Jeden do jednego. Zapraszamy po przerwie.
Więcej
Wszystkiego więcej.
Ja czekajcie, nie idziemy.
Nie miałem ani razu piłkę, ale
Czekajcie.
A później ja grałem na dwa szybciej, ja na jeden, dwa cały czas.
No, ale mi się wydaje, że szybciej się nie da grać jak dla mnie. Nie. Każdy przyjmuje pa, podanie, ktoś wychodzi zmiana.
Ale w tym momencie spojrzałeś, czy ktoś jest ten.
No
bo już myślałem, że masz nogę, a troszkę czytałem do tego. No a jakbyś się nie odwrócił, to byś miał.
To samo z Goranem. Goran podał między ciebie a mnie.
Ale to Ty tam byłeś, nie?
Ty chciałeś.
Ja...
Ty chciałeś ją?
No ja i miałem inny pomysł, że ja pójdę i on da tobie i ja gdzieś tam będę No ja przebrałem dobrze i...
A ty przebiegniesz. Co? Gramy? No, ile zatrzymać to ryba poszedł, to wyprzedził Mechanika. Potem dwa pierwszą i zaraz próbuje coś.
Dawaj, dawaj, idziemy, co?
Wszyscy są? Idziemy? Co? No oni poszli? A pan sędzia gwizdał?
Nie.
Gwizdane? Było?
Tak, można lecieć.
Trzeba ich Pada!
Boją się! Boją się.
Dawaj, dobra.
Dobra, dawaj, idziemy, dawaj!
A że ja? Ale nie, ale on z tyłu biegł. On z tyłu biegł, ja nie ten. Dlatego żółty.
Żartuję, jedź Jacek. Leć, wszystko jest dobrze, Jacek, wszystko dobrze, leć. Nie daj się wkręcać. Jak tam mały? Dobrze. Na poszło tej piwa wyszło.
Idziemy, idziemy, Wisełka, lecimy!
Dawaj, dawaj,
O bezpieczeństwie imprez masowych może
Tu jest zmiana, nieważne, jest wygrana!